Siemanko. Jesteśmy dzisiaj na wodzie P Z W Kalamarz. Yy, to jeziorko się tak nazywa, Kalamarz. Jest to okręg mazowiecki, ale to się znajduje w mojej rodzinnej mieścinie, znaczy bardzo niedaleko. Nigdy jakoś tutaj za bardzo nie łowiłem. Jakoś o tej wodzie przypomniał mi kolega. Pozdrawiam Krzyśka, który zaczął tutaj łowić. I łowił tu na spławik, jakieś tam płoteczki, <sighs> krąpiki. No i ja tak sobie pomyślałem teraz na jesieni, że zobaczymy, czy coś tutaj jest, jakiś drapieżnik. No to myślę, że chyba to już jest po wycieczce. Nie wiem, dojdę chyba sobie do tej tablicy tylko i... O!
O! Masakra. Ale się wypieprzyłem znowu. To już inne ryby. Tylko teraz praktycznie na mordę. Ale przywalił. Ale ładny okoń. No i dobra, ostatnie pięć rzutów robię i spadam. Bo... No bo już czas generalnie. Nie powiem, że mnie nie rozochociło to, że tego okonia złowiłem. Chociaż nie był to jakiś nie wiadomo jaki gigant. To, mm, to zawsze ryba cieszy. No. Aparat stoi, stoi. Jeszcze brakowało, żeby się przewrócił. Dobra, ostatnie pięć rzutów. Raz. Pięć to pięć. No dobra, moi drodzy, kończymy już tą nierówną walkę. Udało się złowić dzisiaj jednego okonia, całkiem fajnego. Liczyłem bardziej na szczupaki, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Widzimy się na następnym wyjeździe. Powodzenia, do zobaczenia nad wodą.